Kochani, w dzisiejszym odcinku poznacie fajne, typowe zwroty, których użyjecie, gdy coś się Wam w domu skończy. Na przykład kawa lub co gorsze, czekolada. Gotowi? To łapka w górę i zaczynamy. Najprostszym sposobem, żeby powiedzieć, że czegoś nam zabrakło, jest użycie zwrotu wir haben kein albo keine mehr, czyli nie mamy już więcej. Na przykład gdyby skończyły się jajka, powiemy wir haben keine Eier mehr, czyli nie mamy już jajek. Wir haben keine Eier mehr. A gdyby zabrakło mleka, powiemy wir haben keine Milch mehr, czyli nie mamy już mleka. Wir haben keine Milch mehr. I podobnie, gdyby o poranku okazało się, że skończyła się kawa, powiemy wir haben keinen Kaffee mehr, czyli nie mamy już kawy. Wir haben keinen Kaffee mehr. Gdybyście jednak chcieli brzmieć nieco bardziej potocznie, możecie użyć też słówka ale. Na przykład zamiast mówić wir haben keine Milch mehr, czyli nie mamy już mleka, możemy powiedzieć die Milch ist alle, czyli mleko się skończyło. Die Milch ist alle. Podobnie zamiast mówić wir haben keine Eier mehr, czyli nie mamy już jajek, możemy użyć słówka alle i powiedzieć die Eier sind alle, czyli jajka się skończyły. Die Eier sind alle. I analogicznie zamiast mówić wir haben keinen Kaffee mehr, czyli nie mamy już kawy, możemy powiedzieć der Kaffee ist alle, czyli kawa się skończyła. Der Kaffee ist alle. Kiedy skończą nam się jakieś produkty spożywcze, zamiast alle możemy użyć też słówka aus. Na przykład, gdy skończy nam się sól, możemy powiedzieć das Salz ist alle albo das Salz ist aus. Skończyła się sól. Das Salz ist aus. Możemy też użyć potocznego zwrotu nix mehr da, czyli nie ma już. Nix mehr da. Na przykład, gdy żona zapyta nas, gdzie podziała się czekolada, którą tutaj odłożyła na stole, możemy odpowiedzieć Schoko, nix mehr da, czyli czekolada już nie ma. Schoko, nix mehr da. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcielibyście łatwo zapamiętać zwroty z tego odcinka, spróbujcie interaktywnych fiszek i inteligentnego systemu powtórek w naszej aplikacji Język w piętnaście minut, do której link zostawiam Wam w opisie pod tym nagraniem. A wszystkim, którzy obok niemieckiego chcieliby nauczyć się także angielskiego, przypominam, że do czwartku trwają zapisy na ekspresowy kurs angielski w trzy miesiące. Link do kursu znajdziecie również pod tym nagraniem, a my widzimy się już w przyszłą niedzielę. Tschüss!